No i mamy tu takie nasze nowe skarby. To są nowiutkie kijki do Nordic Walkingu. Marka Lidl. Trivit. No nic, no. Opakowanie jeszcze ze wszystkim. A hitem jest też to, na czym one sobie leżą. Taka oto półeczka. Stolik RTV. Patyczek. Bardzo ładny model. Strasznie mi się podobają te takie nogi od tych patyczaków, czy stoliki, czy takie półeczki nocne. Tutaj jedynie ta półka dolna jakby wyszła z tego swoich torów. Ciężko w ogóle mi cokolwiek znaleźć, bo znalazłam jeśli już w takim ułożeniu z tymi takimi pięknymi guziczkami, to bez tej półki. Więc nie wiem, czy po prostu ktoś sobie to dorobił, czy jakaś taka wersja była. No ale prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Oprócz tego taka oto książka dla dzieci, ale uwaga, ona jest taka 3D po angielsku. Nie cała, tylko ten początek widzę. A nie, tu też jest. I tu. Ej, super to wygląda. Tu też. No fajnie zrobione, naprawdę spoko. I też sobie była w koszu. No nic nie uszkodzone nie jest. Gdzieś tam jakieś dźwięki natury miały być, ale to chyba nie działa. Tak, bo coś tutaj miało być jakieś dołączone. Ale samo w sobie tak do oglądania, no super rzecz. Korzystając ze stolika, bo bardzo fajnie się na nim nagrywa. Takie oto cuda. To tak typowo dla dzieci. Czasami w przychodniach takie pamiętam, że były kreatywne zabawki. No też kawałek drewna, ten tu nie ma za bardzo co się zepsuć tak naprawdę. I koszyczek taki mały. Były święta grudniowe, za chwilę Wielkanoc, więc też spoko znalezisko. Jeszcze takie papućki. I najlepsze jest to, że one są nowe. Z metką Stigera 38, 39, sandałki takie. Nic nie używane, nówki, sztuki. Więc też nie wiadomo, czemu wylądowały w koszu. Ech. Kolejny taki miś, który już przeżył chyba swoje najlepsze lata. Przez lata 60., spokojnie 70. Bardzo jest taki twardy. Nie wiem, czy to strociniak tak zwany, czy coś innego. Poszukamy jakichś informacji, jakiś miś uszatek. O, no uciekła siatka, ale za chwilę ją złapię. No. Do delikatnego przeczyszczenia i takich większych obrażeń nie widać.
I tak jeszcze z ostatniej chwili to, co nam się udało znaleźć, taka oto drewniana zwykła ramka. Brakuje szkła albo jakieś pleksy na to. No, jakieś wykorzystanie, zastosowanie tego znajdziemy. I tutaj mamy z tej strony, z tej strony, z tej strony. Akademia pana Kleksa. Nuty, piosenki. Więc nie wiem. Jedyną informacja, jaka tutaj jest, to Sosnowiec, czwartek, 20 marca 86 roku. Więc no nic tutaj więcej za bardzo chyba nie ma. Czy może z tyłu coś? Nie. Wpis turystyki psyki są. Witajcie w naszej bajce, kaczka dziwaczka, Lejzo. Psie smutki. No nic, jeszcze jakieś ilustracje tutaj co jakiś czas są. Fajna, ciekawa rzecz. Według mnie. Okej, kolejna rzecz. To jest do nauki. Tak. Warszawa 1984. Na pewno to jest jakieś drugie wydanie. Może kopia to jest z 75 roku. Tak to się prezentuje w środku. Ciekawe te ilustracje takie. Rebusy. No nic chyba nie, nawet nie używane. Nie widzę, żeby to było cokolwiek pokreślone. Tak, wydanie drugie. Nie, nawet trzecie. Nie trzecie. I ostatnia rzecz, byłem tu Tarzan. A, właśnie tak mi się coś nie wydawało, to była lewa strona. Magazyn Komiks Awantura, numer drugi, 91 rok, 48 stron w kolorze. Conan, Barbarzyńca bodajże, Horus. No, ciekawie to wygląda. To taki komiks typowo dla dorosłych. Tak, stanowczo dla dorosłych.
Nie znaję kompromisu, walczy ze złem i dobrem. Trzeba sobie to poczytać w takim razie chyba. Jeszcze ilustracje, a Janicki. No, ciekawa rzecz. Uratowana. I także na sam koniec jeszcze taka karafka ryba do nalewania różnych napoi. Piękne ma tutaj to umaszczenie, złocenia. Brak jakichś większych uszkodzeń. Brak jedynie co korka oraz brakuje reszty, że tak powiem, stada, bo jeszcze zawsze były kieliszki w zestawie. Wiem, że występowała w kilku rodzajach, była taka zwykła brązowa, ale taka ceglana. Była właśnie ta i chyba jeszcze gdzieś jakąś jedną widziałam tego typu, ale chyba to biała z tym czerwonymi akcentami i złoceniami, no to najbardziej mi się podoba.